Dzień dobry Państwu, pogadanki u Anki. Kanał na YouTubie Nieruchomości bez ściemy, Anna Strzelczyk. Witam serdecznie. Chcę dla Was nagrać cykl Jesienna Anka. Było już o wakacjach, było już o kryzysach, a dzisiaj chcę powiedzieć o jesieni. Pracuję w nieruchomościach już ponad 15 lat i tych jesieni już miałam trochę. Ta jesień jest zupełnie inna, wyjątkowa, kolorowa, ale też, tak jak opadają liście z drzew, spadają ludziom klapki z oczu, że tak powiem kolokwialnie. Dlaczego? Otóż dlatego, że często słyszy się, że strona sprzedająca wywindowała cenę do góry, że tak naprawdę kupujący miał niewiele do gadania, nie mógł tak naprawdę negocjować, nie miał czasu na to, żeby się nad pewnymi sprawami zastanowić, bo nieruchomości praktycznie w ostatnią jesienią, dwie jesienie temu sprzedawały się od razu. Był to rynek faktycznie sprzedającego. Czy teraz będzie inaczej? Czy jest inaczej? Ja myślę, że tak i bardzo się z tego cieszę, dlatego że lubię pracować ze stroną kupującą, bo jest sprecyzowana, konkretna, ma cel, ma postawione jakieś priorytety i wtedy dla mnie jako pośrednika nieruchomości jest to naprawdę wyzwanie. Staram się wtedy bardzo, ale co nie oznacza, że się nie staram przy stronie sprzedającej, bo też, ale wtedy inne czynności wykonuję. Tutaj mam za zadanie zadowolić klienta kupującego przynajmniej na drugiej, trzeciej prezentacji nieruchomości, żeby bardziej go poznać, być przekonanym, że ta nieruchomość, którą ja wskazuję, jest ta właściwa dla niego. Udaje mi się to. Naprawdę widzę to w ludziach, że jak coś pokażę, coś, co oni mi skategoryzowali, ja potrafię dokonać takiej weryfikacji przy dwóch, trzech ofertach, zazwyczaj klienci podejmują decyzję o zakupie. Co w sytuacji, kiedy klientowi trudno jest podjąć decyzję, ma obawy, nie wiem, waha się. No, są też tacy klienci i trzeba takim klientom również dać odrobinę wsparcia, takiej wyrozumiałości, wykazać się cierpliwością. Mamy różne typy klientów. Tak naprawdę klient nasz pan, to on nosi nasze pieniądze w kieszeni, ja zawsze tak powtarzam. Oczywiście chodzi tutaj o wynagrodzenie.
Obserwuję wzrost kilkunastoprocentowy z kwartału na kwartał, przynajmniej w tym roku, bo to, co działo się na początku roku, to praktycznie sprzedawałam nieruchomości z poprzedniego 2021. Potem był czas wybuchu wojny, więc obserwowałam rynek najemcy. Czterokrotnie praktycznie zwiększyła się liczba chętnych do najmu. Potem faktycznie przyszli, przynajmniej co do Ukraińców, przyszli po zakupy, czyli wykazują, że posiadają te swoje środki finansowe, znajdują tutaj pracę i znajdują tu jakiś sens życia. Z Ukraińcami jest tak, że oni nie mogą nabyć odrębnej własności lokalu, czyli takiej, która jest trwale związana z gruntem. Potem nastał czas chyba takiego rozluźnienia tych wakacji. Mówiłam w tym podcaście o wakacjach, że ja ich praktycznie nie mam z racji tego, że ja w swojej pracy często i praktycznie w każdym roku, tak mogę powiedzieć, że jest, napotykam się na dużą grupę ludzi kupujących, którzy mają chrapkę na te nieruchomości, które od jakiegoś czasu są wystawione w swojej ofercie i to właśnie dla nich czas uśpienia innych kupujących, rozluźnienia, czyli tych wakacji, jest taką sposobnością do tego, aby móc kupić coś taniej albo zdobyć to, co chcą. Bo wiecie, że kupujący klient to tak naprawdę nie tylko ten, co chce kupić, ale też są tacy, którzy mają taką potrzebę kupna, ale też są tacy, którzy inwestują w nieruchomości. Uważam, że to nadal jest najbezpieczniejsza forma inwestowania swoich środków finansowych. Nastał w ten czas taki okres, kiedy kredyty, inflacja były ponad nasze możliwości. Faktycznie jest to odczuwalne, ale ja spotykam również takich klientów, którzy nie boją się wziąć kredyty. Udało mi się kilka kredytów do końca sfinalizować poprzez transakcję z bankiem. Ale chciałam dzisiaj powiedzieć o jesiennych klientach, o takich klientach, którzy wydawać by się mogło, że w życiu są ospali, że ten czas jesieni to tak naprawdę czas, nie wiem, listopadowych deszczów, takiego szybkiego kończenia się dnia. W tym roku nasza jesień, nie tylko ta pogodowa, była cudowna, kolorowa, ciepła, ale ja spotkałam się właśnie z taką grupą klientów ciepłych, którzy obdarowali mnie swoimi dobrymi nastrojami, którzy sprawili, że praca dla nich naprawdę była warta tego poświęcenia mojego czasu. Też moja praca się zmienia właśnie w tym czasie, kiedy ja mam i spotykam takich klientów. Czy klient kupujący dzisiaj może wymagać? Myślę, że tak. I całe szczęście, bo już w pewnym momencie bałam się, że ten klient kupujący nie jest dostatecznie doceniony. Tak naprawdę klienta kupującego w którymś momencie zaczęliśmy traktować jako kogoś, kto zawraca nam głowę, bo mieliśmy tylu chętnych na jedną nieruchomość, że tak naprawdę nie dbaliśmy o tego klienta kupującego. I cieszę się, że dzisiaj jest tak, że troszeczkę się to zmieniło i poświęcamy temu klientowi kupującemu więcej czasu. I bardzo dobrze, bo klient kupujący, on tak naprawdę jest najbardziej wartościowy w tej całej układance kupno-sprzedaż. To on decyduje o naszym sukcesie, a nasza praca i nasz sposób wykonania tej pracy będzie świadczył o finale. Mam nadzieję zawsze szczęśliwym finale. Chciałabym powiedzieć, albo może inaczej, chciałabym przytoczyć, bo wydałam ostatnio podcast Czy pośrednik to złodziej, a potem był temat właśnie klienta sprzedającego, czyli jak się przygotować do sprzedaży. I tam rozgorzała się w którymś momencie taka dyskusja, ponieważ ja zaczęłam opowiadać faktycznie o moim zdarzeniu na nieruchomości, gdzie wprowadzałam swoich klientów kupujących, znaczy właściwie ich nie wprowadziłam, bo nie dopuściłam do tego, aby weszli na to mieszkanie, ponieważ zapachy z tego mieszkania i sposób, w jaki nas potraktowano, nie chciałam, żeby mój klient wychodził z tego mieszkania nieusatysfakcjonowany, nieugoszczony i przede wszystkim z zapachem gotowanej kapusty. Klient kupujący dzisiaj jest taką małą perełką. Bardzo często my sobie nie zdajemy sprawy z tego, że to klient kupujący decyduje tak naprawdę nie tylko o czasie oferty, jaką posiadamy, ani o tym, że coś możemy szybko dopiąć, bo sposób, w jaki my tego klienta potraktujemy, będzie tak naprawdę taką wskazówką za miesiąc, dwa, trzy do tego, w jaki sposób my pracujemy.
Często zdarzają mi się kupujący, których praktycznie nie obsługuję finansowo, z racji tego, że są to moje nieruchomości na sprzedaż i wtedy znajduję klienta, jak to się mówi, z rynku, który sam do mnie dzwoni i też mi się dobrze z takimi oczywiście pracuje, tak? Ale jest to zupełnie już inna praca. Jest to praca, która polega na tym, że ja dokonuję czynności polegających na tym, że prowadzę na rzecz strony sprzedającej prezentację, ustalenia, negocjacje itd., ale dbam o tą moją stronę sprzedającą, która mi płaci. Natomiast strona kupująca, <laughs> i właśnie miałam ostatnio taki przykład, że pan chyba to dostrzegł i wtedy się mnie zapytał, że on widzi różnicę pomiędzy moim podejściem do klienta, a podejściem na przykład innego agenta do nich w sytuacji, kiedy miał im zapłacić. Pytam się wtedy, czy zrobiłam coś nie tak, czy on poczuł się w jakiś sposób urażony, a może nie usatysfakcjonowany. Właśnie powiedział, że wręcz przeciwnie, jest zdziwiony, że nie płaci mi prowizji, a ja go traktuję, jakby tak naprawdę on płacił moje honorarium. Było mi naprawdę miło, bo to, że i druga strona mnie nie opłaca, nie oznacza, że mam jej nie uszanować. Pokazałam w ten sposób, a klient mi dał zwrotną odpowiedź, że jest warte to właśnie podejście do klienta, warte gry, warte świeczki, warte mojego wynagrodzenia, czasu i wszystkich moich czynności, które wykonuję na rzecz strony sprzedającej, bo wtedy jest naprawdę łatwiej dogadać się stronom na wspólne ustalenia i na bezpieczne doprowadzenie transakcji do szczęśliwego finału. Czasem nawet po transakcji klienci <laughs> mają ze sobą jakiś kontakt. To jest naprawdę miłe i ja dbam i staram się o te relacje, żeby one były zachowane, dlatego że nie chcę, aby właśnie taka transakcja była tylko jednorazowa. I zdarzają mi się tacy klienci, którzy nie płacą mi, ale na przykład polecają mi innych. I to jest takie odwdzięczenie się dla mnie za to, że ja poświęciłam, w cudzysłowie oczywiście, bo tak nie jest. Ja to naprawdę z miłą chęcią i z całym swoim zaangażowaniem robię, żeby klient czuł, że jest dla mnie ważny. Zachęcam wszystkich agentów do tego, aby zastanowili się nad sposobem przeprowadzania swoich transakcji.
Zachęcam wszystkich kupujących do tego, aby również zastanowili się, czy nie warto czasem lepiej wybrać takiego agenta, który im poświęci swój czas, swoją uwagę, który nie będzie patrzył tylko na wynagrodzenie i robił stricte to, na co się umówił. Mam nadzieję, że tak jest za każdym razem, ale żeby właśnie oddał kawałek tego serca dla klienta, bo on jest w stanie przyprowadzić nam następnych chętnych na zakup czy sprzedaż. Klient kupujący dziś jest drogocenny. To on posiada pieniądze, bo najczęściej, no nie oszukujmy się, w tej chwili przychodzą klienci, którzy wyciągają swoją gotówkę. Z racji tego, że jesień <laughs> często była takim okresem przejściowym na zimę, czyli ludzie wykupywali w lato działki, żeby finalnie na jesień zdobyć dokumentację, żeby po zimie rozpocząć budowy. Ta sytuacja się już odmieniła, bo częściej do mnie przychodzą klienci, którzy kupują już gotowe nieruchomości, czyli domy, mieszkania. Może dlatego, że ja nie posiadam w swojej ofercie za dużo działek, ale wydaje mi się, że dzisiaj jest taki czas, że trudno jest wybudować dom ze względów materialnych, finansowych, no i chyba tych okoliczności, które sprawiają, że cała ta otoczka niebezpiecznego świata jest przerażająca i dużo klientów kupujących właśnie mówi w ten sposób, że raczej na dzień dzisiejszy nie podjęliby się budowy. Oczywiście są tacy, którzy są w trakcie tej budowy, są tacy, którzy zaczynają budowę i czują to bezpieczeństwo finansowe. Super, ja się bardzo cieszę, że też tacy są. Ja na tą chwilę takich klientów nie mam. Mam natomiast dużo takich chętnych, którzy chcą inwestować. Jest rynek najemcy tak naprawdę. Najemcy, który najczęściej jest zainteresowany tymi małymi mieszkaniami, jedno-, dwupokojowymi. Klient kupujący przychodzi tutaj przynajmniej na mój teren, na mój rynek, często z dalszych miast. Kupuje na przykład pani z Zabrza mieszkanie w Jastrzębiu-Zdroju tylko dlatego, że choć pracuje na przykład na terenie Katowic, ma szybciej dojechać z Jastrzębia do Katowic niż z Zabrza do Katowic. Często stojąc w korku traci ten czas na to, żeby bezpiecznie dojechać, bo stoi po prostu w gigantycznym korku. I widzę takie zainteresowanie klientów z zewnątrz. Mniejsze miejscowości są bardzo chodliwe.
Oznacza to, że chyba występuje taki trend, który goni infrastrukturę. Dużo ludzi, przynajmniej ja tak dostrzegam, zaczynają dostrzegać w ogóle to, że czas spędzony w samochodzie w dużych miastach niekoniecznie przekłada się na korzystne warunki. I tu jest akurat racja, bo to jest chyba wiadome, że w większych miastach nieruchomości są dużo droższe od tych ościeżnych, czy nie wiem, mniejszych miejscowości, tak? I dlatego dostrzegam takie zainteresowanie właśnie mieszkaniami od osób, które tutaj przyjeżdżają. No, gro też ludzi wraca z zagranicy i właśnie tutaj poszukują tych swoich nieruchomości albo chcą inwestować właśnie swoje pieniążki w to, żeby zaczęły im tutaj one w jakiś sposób pracować. Często klient kupujący, przynajmniej ten inwestycyjny klient, czeka na okazję. Takie okazje oprócz licytacji komorniczych, oprócz licytacji spółdzielczych są rzadko, ale są. Jest dużo ludzi w tej chwili, którzy ujawniają swoje potrzeby zbycia nieruchomości, ponieważ albo nie wydalają, jeśli chodzi o finansowanie kredytowe i decydują się albo zamieszkać wspólnie z rodziną, albo wyjeżdżają właśnie za granicę i pozbywają się uciążliwych kredytów. Korzystają na przykład z tych wakacji kredytowych, stosują różne wybiegi, żeby w jakiś sposób się odciążyć albo sobie ulżyć. I dlatego klient kupujący na dzień dzisiejszy jest nie tyle w stanie zapłacić za daną nieruchomość, ale ma możliwość wyboru, czego nie było na przykład w zeszłym roku. W zeszłym roku o tej porze miałam taką transakcję, być może o niej mówiłam, ale dzisiaj bym ją chciała tak bardziej podkreślić, ponieważ była to transakcja chyba mojego życia, przynajmniej jeśli chodzi o okres jesieni, ponieważ doświadczyłam nie tylko wdzięczności od strony sprzedającej, ale i od strony kupującej. Strona kupująca miała jakiś cel w swoim życiu, miała swoje pragnienia, marzenia i tak dalej. Zdecydowali się na kupno nieruchomości, która okiem innych kupców nadawała się do wyburzenia, do remontu, nie wiem, do zainwestowania ogromnych środków finansowych. Oczywiście środki finansowe były uruchomione w dużej mierze, natomiast ta para zupełnie inaczej popatrzyła na tą nieruchomość. Spojrzała na brzydko wyglądający dom jak na swój pałacyk.
I bardzo się cieszę, że miałam taką historię, bo nie dość, że pomogłam stronie sprzedającej, to pomogłam stronie kupującej i jak z jedną, tak i z drugą stroną utrzymuję kontakty. Może nie są to jakieś relacje przyjacielskie, ale na pewno znajomość jest. A w tym roku, na tą jesień, zdarza mi się mieć takich klientów, którzy i inwestycyjnie kupili nieruchomość, ale też i na swoje cele mieszkaniowe, dlatego że na przykład gmina zdecydowała się na wyburzenie domów, bo będzie przeprowadzona na przykład nowa linia kolejowa i tak zwani wysiedleńcy to też jest nowa grupa, przynajmniej w tym roku, na tą jesień, która do mnie dociera, którą przyszło mi już po raz trzeci obsługiwać i to na pograniczu 30 kilometrów. Więc to są różne gminy, różne miasta i mogę tylko powiedzieć, że oprócz oczekiwań, jakie one mają, to mają w sobie ci klienci bardzo duży lęk. Przede wszystkim dlatego, że gminy nie określają się precyzyjnie ani co do terminów wypłat, ani co do terminów i wysokości opłaty za ich nieruchomość. Często są to nieruchomości, które zostały pobudowane od dziada pradziada, ale są i też takie, które są nowymi nieruchomościami, nowymi domami, które stanęły gdzieś tam na granicy na przykład nowo przebiegającej linii kolejowej i ludzie mają jakiś tam określony czas, który tak naprawdę przez urząd, jak się okazuje, nie jest określony, ale oni już w głowie, że tak powiem, mają wielki strach i taką potrzebę po prostu znalezienia tego swojego miejsca i dla mnie jest to ogromne wyzwanie, żeby zaspokoić potrzeby takich klientów, bo nie dość, że oni czują się niepewnie, mają ten strach, to tak naprawdę mają potrzebę pójścia też na nieruchomość, na przykład nową albo w trakcie budowy, więc tu przychodzi znowu następny niepokój, jeśli taką przynajmniej nieruchomość ostatnio pokazałam takiej parze, która jest w trakcie budowy. Na szczęście jest to budowa metodą szkieletową, więc za długo ta budowa też nie będzie. Natomiast strach przed tym, że w terminach się nie wyrobią, że finansowo nie dadzą rady, a co będzie, jak to wszystko znowu pójdzie do góry, czy ich będzie na to stać, czy czasem nie będzie tak, że tutaj mają śliczny mały domek z kominkiem, a tam mogą mieć surowy stan, jeszcze długie lata będą wykańczali ten dom.
Takie niepokoje na tym dzisiejszym rynku są, ja to dostrzegam i tak jak powiedziałam na początku, każdy rok przez te 15 lat jest inny, ale w tym roku ta jesień, ta kolorowa, piękna, ciepła jesień dała mi taki obraz powrotu do tych czasów, kiedy ten klient kupujący tak naprawdę jest. On był, ale dzisiaj ten klient ma szansę popracować ze mną, pobyć ze mną i mam szansę znowu pokazać klientom cały wachlarz różnych ofert nieruchomości. Ktoś powie, że zwariowałam mówiąc to, ale słuchajcie, kiedy były takie czasy, że na jedną nieruchomość przypadało załóżmy 3-4 klientów i dzwoniło się losowo do jakiegoś klienta, który jak zdążył odebrać, no to podejmował decyzję, ale to były takie bardzo nerwowe sytuacje i tak naprawdę niekomfortowe było to dla mnie, mówiąc klientowi: proszę pana, proszę pani, jeśli nie teraz, to już jutro tego nie będzie. To był taki sposób jakby ich przymuszania do czegoś, czego ja bardzo nie lubię, słuchajcie. Są też tacy klienci, którym trzeba tak jakby zasugerować, że mają się pospieszyć, ale to nie jest wywieranie nacisku na nich. To jest po prostu sugestia. Fajnie, jeśli z niej skorzystają, tak? Ale jest to sugestia do tego, aby im dać takiego kopa do podjęcia decyzji. Bo czasem klient kupujący potrzebuje, żebyśmy wzięli go za rękę i poprowadzili do sukcesu. Bo wahają się, bo nie wiedzą, bo nie mają tej pewności. I nasze działanie, takie pewne działanie, daje im tą możliwość podjęcia tej decyzji wspólnie z nami. I wielu klientów już się przekonało o tym, że jeśli coś wydaje się dla klienta kupującego atrakcyjne, a ja podczas na przykład tej pierwszej rozmowy, podczas badania potrzeby klienta wiem, że na przykład to i tamto może im doskwierać, to ja zwracam na to uwagę. Być może tracę w ten sposób swoje wynagrodzenie, być może tracę w ten sposób klienta, ale zadowolenie mojego klienta jest dla mnie najważniejsze. I bardzo bym nie chciała, żeby klient kiedykolwiek mi potem powiedział, a bo pani mnie namówiła, a bo pani mi tak powiedziała, a bo pani mi tak doradziła. Nie. Ja chcę z klientem pracować, ja chcę z klientem być do końca i patrzeć mu w oczy, wiedząc, że to, co zrobił, zrobił to dla siebie w pełnym, 100-procentowym przekonaniu. I tego się chcę trzymać.
Zależy mi na Was, kochani klienci kupujący. Zależy mi na tym, aby dokonywać fajnych, dobrych, skutecznych transakcji i na tą jesień, wcale nie nostalgiczną, tylko właśnie ciepłą, kolorową, chcę z Wami być aż do zimy, a w zimę, jak sypnie śniegiem, znowu się zmienią barwy otoczenia i mam nadzieję, że ta biel, która nas wkrótce otuli, da nam innych klientów, takich, którzy będą szukali może małego białego domku z kominkiem, przy którym będą odpoczywali, przy którym będą się tulili. Przynajmniej ja sobie życzę takich klientów, a na dzień dzisiejszy mam klientów, którzy spełniają moje życzenia, moje pragnienia, pracowania z nimi, bo spotykam klientów z entuzjazmem, którzy wiedzą, czego chcą, jestem w stanie im spełnić te pragnienia i dobrze mi się z nimi pracuje i nie narzekam na to, że ich nie mam, bo nie mogę tego powiedzieć, bo ich mam. Natomiast bardzo szybko trzeba się też przystosować do sytuacji, jaka panuje na rynku. I ja mam nadzieję, że taki też jest odbiór mojej osoby, potrafię to zrobić. Drodzy kupujący klienci, pamiętajcie o dobrym wyborze swojego agenta. Rozejrzyjcie się na swoim rynku o takiego pośrednika, który z sercem, entuzjazmem, który będzie dla Was wsparciem. Dokonajcie takich weryfikacji pośredników. Może popytajcie swoich znajomych, może ktoś Wam doradzi. Zawsze ja służę pomocą, zawsze jestem dostępna, czy na maila, czy na telefon, pomagam w różnych sprawach. Zgłaszają się do mnie naprawdę różne osoby, które korzystają z moich doradczych sytuacji, moich doświadczeń i cieszy mnie to, że odzew mam z rynku taki, że to, co robię, jest dla Was przyjemne, wartościowe i korzystacie z mojej wiedzy i doświadczenia. Za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. I przyszedł czas na podziękowania dla wszystkich moich patronów. Pani Kasiu, Pani Aniu, Pani Agnieszko, ja bardzo dziękuję za wsparcie. Oczywiście proszę o dalsze wsparcie. Proszę o to, aby podzielić się tą cegiełką wsparcia dla mnie, dla mojej grupy, która pomaga mi tworzyć to wszystko, co robię, bo bez Was, bez tych ludzi, bez tego mojego zespołu, mnie też pewnie by nie było, bo nie wiedziałabym jak.
Wiem, co mam w głowie, wiem, co mam w sercu, wiem, co mam na języku, ale nie umiem zrobić pewnych rzeczy, które robią mi ludzie, których serdecznie w tej chwili pozdrawiam. Jesteście dla mnie bardzo ważni i dziękuję za to, że Was mam, bo tworzenie tych treści dla klientów, w tej chwili dla klienta kupującego, ale i dla każdego praktycznie, bo to jest odcinek, który ma pokazać, że wraca łaska dla klienta kupującego, bo to on tak naprawdę dzisiaj jest w stanie zaspokoić nasze potrzeby sprzedażowe i my jako agenci mający oferty na sprzedaż chcemy z Wami, klienci kupujący, pracować, bo jesteście przynajmniej dla mnie ważni, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrawiam z całego serca, Wasza Anka. Cześć!